Dzień dobry, nazywam się Mariusz Wasikowski, reprezentuję firmę KERATRONIK, która ma przyjemność zaprezentowania Państwu nowego systemu ratunkowego do motocykli. System ratunkowy zainstalowany jest w pojeździe. Po wykryciu wypadku automatycznie przekazuje informacje do naszego centrum monitorowania. Informacja jest weryfikowana przez operatora centrum monitorowania za pomocą telefonu do użytkownika. Jeżeli potrzebna jest pomoc, wtedy w miejsce wypadku wysyłane są służby ratunkowe. Wypadek wykrywany jest za pomocą czujnika przeciążenia, który jest wewnątrz naszego urządzenia. Czujnik po zmierzeniu kątów krytycznych bądź przeciążeń krytycznych dla danej sytuacji jest w stanie wykryć wypadek. Wtedy taka informacja jest automatycznie przekazywana do centrum monitorowania. W najbliższym czasie redakcja Motogen będzie miała przyjemność przetestowania naszego systemu, co mo- będziecie mogli zobaczyć na stronie motogen kropka p l. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę w w w kropka keratronik kropka p l. Dziękuję.